Siemka. Chciałem nagrać wam vloga, ale niestety zaliczyłem taką glebę, że kask już się nie nadaje do... Co najmniej zderzak się nie daszek się nie nadaje do niczego. Wyłamałem zaczepy, mi się na szczęście nic nie stało, ale muszę po prostu odkręcić to i przełożyć ten. A tu zrobiliśmy sobie małe ognisko. Marty jak zwykle zmarzluch razem z pieskiem. Jesteśmy na torze, ale generalnie myślałem, że będzie fajnie właśnie, że ładna pogoda i tak dalej. Ostatnio jak byliśmy, to było fajnie, bo był troszeczkę przymrozek i było ładnie twardo. Ale dzisiaj zrobiłem właśnie kółko pierwsze i jest normalnie tragedia. Może nie tragedia, bo jest tak mokro. Tak zdradliwie, w sensie takim, że są takie po prostu... Myślisz, że jest twardo, a po prostu przednie koło wpada. Już się wyglebałem, ale mimo to postaram się wam... Przejedziemy się jeszcze jedno kółko. Tam stoi jeszcze Suzuki i Ktm mały. Nie wiem, czy widać, moje Suzuki samochód. Dzisiaj mamy wolno od pracy, także postanowiłem, że zrobimy sobie małe ognisko. No i szczerze mówiąc myślałem, że będziemy latać i latać, ale widzę, że tu chłopakom się raczej nie będzie podobać. No ale trudno, trzeba jeździć w każdych warunkach, uczyć się jazdy. Także nic, próbujemy, palimy, jedziemy.
Ulala! No powiem wam, że nie ma tragedii, ale tak jak widzieliście, nie jest też za wesoło, co prawda opony moje już nadają się spokojnie do wymiany. Podjechałem tylko zobaczyć, która godzina, ale uświadomiłem sobie, że nie chcę mi się ściągać rękawic i szukać telefonu. Kurde, 3 minuty. Także spróbujemy jeszcze jedno kółko sobie zrobić. Póki ich nie ma. Ale tak jak widzicie, tutaj stoi Suzuki, Ktm. Przywiozłem trochę drewna z lasu na to ognisko. Może spróbujemy teraz wyłączyć kontrolę trakcji, zobaczymy, jak się teraz będzie jechać. Wow! Ale oberwałem. Ajajaj. Mam nadzieję, że tylko nic się nie stało z kamerą. Kamera cała. Wybiło mi przednie koło i dostałem tutaj mniej więcej tym w kask. Uff, całe szczęście, że mam kask, ale generalnie nie ma większej tragedii. Poza tym, że nie wiadomo, co się spodziewać po takich właśnie placach jak tutaj, gdzie jest trochę wody i niby wydaje się być twardo. Nie założyłem też jeszcze buzera, z tego względu, że właśnie po prostu wygodniej będzie mi się rozpalało ognisko. Ale chyba zrobiłem błąd, bo już tam leżałem, nie tam, tam gdzieś. A może i nie tam, może i tu, tu no.
Leżałem na tym zakręcie, ale generalnie, tak jak mówię, nie ma tragedii, tylko po prostu trzeba wyżej atakować. Tam, gdzie jest dużo piasku i gdzie jest po prostu piasek. No nic, spróbujemy dalej. Tak, tutaj leżałem. O tym mówię właśnie, że brakuje trochę tej przyczepności. Dobra. Zjedziemy może na chwilę. Zobaczymy, czy już jadą. I przy okazji się czegoś napiję, bo po 5 czy tam 6 okrążeniach już mi jest ciepło. Ustawimy go tutaj o śmietnik. Nie będę stawiał. A może jednak postawię na stojak. Postawię na stojak, bo nie chce mi się go opierać. No niech sobie stoi. Nie mam pojęcia, coś mi tutaj tak jakby. Nie wiem, czy to widzicie. Myślałem, że to nasmarowałem za bardzo łańcuch, ale chyba jednak nie. Trochę dolałem mu dzisiaj oleju, bo było mało. No ale teraz nie, teraz jest git. Wiem, że i tak stoi trochę do przodu, ale po prostu nalałem do pełna prawie. W sensie do pełna tego wziernika tam. Nalałem do pełna, odpaliłem, trochę ubyło. Dolałem jeszcze do pełna. Może nie do pełna, tylko po prostu nalałem, żeby było jeszcze jakieś oczko. No i to tyle. Także pierwszy wypad chyba na tor, który nagrałem. Tak jak mówię, ostatnio byliśmy wieczorem i troszkę się nie pokapowałem i się okazało, że miałem wsadzone, rozładowane baterie, a naładowane baterie były po prostu w futerale. A ja myślałem, że już mam wszystkie rozładowane. Także no, także macie pierwszy film. Pierwszy film z Z wyjazdu na tor KTM-em. Nie ma jakiejś rewelacji, ale ja jestem tutaj, żeby was nie skłamać, drugi raz. Pierwszym razem byłem jakoś wieczorem, jak się dowiedziałem o tym torze. Także byłem tutaj chyba tylko na dwa kółka. Wieczorem zrobiłem z Martyną i już po prostu nic nie było widać, także zjechałem na chatę. No i byłem ostatnio, tak jak mówię, kiedy to był taki fajny mróz. Na tyle fajny, że po prostu było twardo. No i się latało elegancko na tych kopkach tutaj. Ale ja jak najbardziej uważam swój wypad dzisiejszy, jak i ostatnio za jak najbardziej na plus, bo nie boję się skakać, jakoś mi to tam mniej więcej wychodzi. Tempo jak tempo, ale to nad tym będziemy pracować. Mam tutaj do tego toru jakieś może ze 100 km, myślę, że niecałe. Także będę tutaj częściej, aczkolwiek mam też fajne tory w Niemczech u siebie, koło domu, także będziemy tutaj, będziemy myśleć, gdzie będziemy jeździć, bo w Niemczech tam trzeba się zapisywać i tak dalej. Aczkolwiek tutaj też. Z tym, że tutaj po prostu sobie przyjeżdżam, płacę tam chłopakom do klubu i tyle. A w Niemczech już troszeczkę inaczej to wygląda. Także zobaczymy, gdzie będziemy jeździć. No i nie wiem, tak jak mówię, zobaczycie, może jeszcze jedno kółko zrobię za chwilę. Sprawdzę, czy może zrobię później kółko jeszcze, jak może to troszeczkę obeschnie. Ale myślę, że to już w kolejnym filmie, bo będziemy też nagrywać film o docieraniu RMZ, bo tak jak widzicie, tutaj już do nas dotarła, wróciła do żywych. Od kapitalnego remontu ma 3 godziny. Także zobaczycie, jak tutaj będziemy sobie też nią jeździć spokojnie. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego. Zostawcie jakiś ślad po sobie, bo to zawsze lepiej się ogląda i patrzy. Także siemanko, pozdrawiam.